Co sądzisz na temat Frania i Lizy?
Mega ziom, stary. Wczoraj mnie ktoś zbejtował na jakiegoś shota, ale jakby yy, z Franiem gadaliśmy, w ogóle ja nagrałem taką, taką Instagram storkę w ogóle i to jest shot z tego, jak nagrywam pierdol się Franio, ale oczywiście to było wszystko w żartach i, i, i tak dalej i ja...
Mhm. Przyznaj się, po prostu zbejtował cię Mergani.
Zbertował. <laughs>
<laughs> Tu akurat stanę w twojej obronie, rzeczywiście.
Franio, pisałem z Franiem, jest git, jest sztama i tyle, no.
Okej. Czyli z Mer- czyli z Franiem jest git. W karierze i on, nie wiem, czy dalej ma ekipę z Szymoolem, ale chyba dalej się z Szymoolem zna, ale Szymoola już chyba nie do końca lubisz.
Bandura naucz mnie gwizdać, bandura naucz mnie gwizdać.
No kurwa.
Widziałem na story, że dzisiaj widział się z Szymoolem.
A. Aha, no to spoko.
Na temat Szymoola Besera, który został permanentnie zbanowany na platformie Twitch T V.
<laughs> Jesteś taką kurwą. <laughs>
<laughs> Wiesz dobrze, że...
Jakby nie odpowiadam jego content do końca. Ja uważam, stary, <clears throat> że na kurwa, na... na no, że gadaliśmy już o tym, na chyba dwie aferki temu.
No tak, no ale będziemy powtarzać, bo lubię sobie powtórzyć.
Że dla mnie, kur... że dla mnie walenie wody tematu i siedzenie z kurwami yy, i streamowanie tego nie możesz się szczycić, że jesteś dobrym streamerem. Teraz, <laughs> chyba że jesteś Josephem Ratanem, bo jestem dojebany, stary, nie?
Okej, no właśnie do Josefa Bratana możemy sobie teraz przejść.
<laughs>
E...